Małopolskie.
Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa na w zasadzie konferencji prasowej, ale oczywiście jest o tyle nietypowa, że podczas tej konferencji zostanie podpisana uroczyście umowa o dofinansowanie pewnego istotnego przedsięwzięcia dla Krynicy, dla Małopolski, które to przedsięwzięcie nazywa się projektem KURORT KRYNICA. Chciałem bardzo serdecznie przywitać pana marszałka Stanisława Sorysa, członka zarządu województwa małopolskiego i oczywiście panią Małgorzatę Król-Skarbnik naszej gminy. Witam wszystkich Państwa i bardzo dziękuję za to, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie. Proszę Państwa, ja oddam za chwilę głos, zanim podpiszemy tę umowę panu marszałkowi, ponieważ on Państwa wprowadzi w pewne zagadnienia, ale chcę powiedzieć, że najważniejszą informacją na dzień dzisiejszy to jest to, że gmina Krynica-Zdrój dzięki pozytywnej decyzji Zarządu Województwa Małopolskiego otrzymała dofinansowanie z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Jest z tej perspektywy finansowej, z tak zwanej pomocy technicznej, na przygotowanie dokumentacji, która to dokumentacja ma przygotować inwestycje, czy być pierwszym etapem przygotowania inwestycji pod nazwą Kompleksowy Program Rewitalizacji Uzdrowiska Krynica-Zdrój dla wzmacniania funkcji turystycznych, kulturalnych i uzdrowiskowych. I proszę Państwa, ja oczywiście chcę przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować na ręce pana marszałka Stanisława Sorysa złożyć serdeczne podziękowanie za to, że Zarząd Województwa Małopolskiego tak przychylnym okiem spogląda na Krynicę. Dzięki tym środkom finansowym przygotujemy dokumentację. Mamy termin w umowie zawarty do 31 marca roku 2015, a więc mamy powiedzmy, że trochę więcej jak pół roku. I dzięki tym środkom finansowym zostanie stworzona kompleksowa dokumentacja techniczna, która ma służyć później jako podstawa aplikowania środki unijne w nowej perspektywie finansowej, właśnie jeżeli chodzi o dalszą część rewitalizację części uzdrowiskowej Krynicy. Później odpowiem na Państwa pytania, jeżeli chodzi o pewne szczegóły, natomiast teraz oddam głos panu marszałkowi, żeby Państwa wtajemniczył w pewną ideę, jaka przyświecała przy podjęciu decyzji o przyznaniu tego dofinansowania.
Proszę Państwa, patrząc przede wszystkim już w tą perspektywę finansową, w realizowane inwestycje na terenie Małopolski, widać bardzo mocno, że środki finansowe są w dużej wysokości, natomiast bardzo często brakuje nam gotowych projektów, gotowych dokumentacji technicznych.
I żyjemy trochę w takich czasach, że dawniej 20% czasu przy przygotowaniu realizacji inwestycji przygotowano ten czas, wykorzystywano na przygotowanie dokumentacji, a 80% tego czasu to była realizacja inwestycji. Dzisiaj trochę, kiedy żyjemy w takim dosyć skomplikowanym świecie, że mamy tyle postępowań środowiskowych, że mamy konsultacje społeczne i mieszkańcy bardzo mocno włączają się w te konsultacje. Czasami to doprowadza do różnego paraliżu tej inwestycji, bo każdy z nas ma inne interesy, te społeczne, ale również gospodarcze, a jeżeli coś się nowego buduje, więc często wchodzi się w pewną strefę takich prywatnych interesów poszczególnych osób czy poszczególnych obszarów środowiskowych. I w związku z tym te postępowania przygotowawcze danej inwestycji, ten czas trwania jest po prostu bardzo długi. W związku z tym z tej perspektywy finansowej w ramach Krajowej Rezerwy Wykonania, gdzie Małopolska dostała ponad 65 milionów euro takiej premii za dobre wykorzystywanie w tej perspektywie środków finansowych, postanowiliśmy przeznaczyć część środków finansowych na przygotowanie inwestycji przyszłościowych pod następną perspektywę finansową, tą perspektywę 2014-2020. I ogłosiliśmy taki nabór projektów, pomysłów przede wszystkim, dotyczących w pierwszej fazie, dotyczących wspólnych inwestycji, bo to też jest bardzo ważne, że w obecnej perspektywie jest mnóstwo projektów, ale tylko na przykład związanych z daną dziedziną, z danym sektorem tego życia społeczno-gospodarczego. Jeżeli jest na przykład projekt gminy, to tylko gminy elementy w tym projekcie są realizowane. Jeżeli są przedsiębiorcy, to tylko przedsiębiorcy. Na przykład buduje się strefę aktywności gospodarczej. Jeżeli na przykład jest inwestycja o charakterze kulturalnym, to oczywiście tylko i wyłącznie te elementy są realizowane. Natomiast nam bardzo zależy, aby te elementy były ujmowane w jednym projekcie, że jeżeli na przykład realizujemy dany projekt, to w tym projekcie są właśnie i administracja jest publiczna, że są również i przedsiębiorcy, że są również miejsca dla organizacji pozarządowych, które też muszą wypełniać pewną przestrzeń. Bo nie wystarczy na przykład zbudować, nie wiem, hotelu, deptaku, a jeżeli na przykład nie będzie tam zespołów regionalnych, folklorystycznych, nie będzie na przykład tej części artystycznej, to oczywiście wtedy ci turyści oczywiście będą przyjeżdżać na przykład do basenu, ale no trudno sobie wyobrazić, że na przykład całe 2 tygodnie, cały urlop będą spędzać na basenie. W związku z tym też bardzo ważne, żeby tworzyć taką właśnie koncepcję dotyczącą kompleksowego Załatwienia problemów takich technicznych, ale również tych społecznych. Że realizujemy dany projekt, jeżeli chodzi na przykład w Krynicy, że w ramach tego projektu powstaje dokumentacja projektowa pod tą infrastrukturę techniczną, pod tą infrastrukturę również społeczną. I cieszymy się bardzo, cieszę się bardzo również ja jako weekendowy mieszkaniec Krynicy-Zdroju, że udało się doprowadzić ten projekt do końca, że zarząd przeznaczył kwotę 600 tysięcy złotych na przygotowanie tej dokumentacji technicznej pod przyszłą perspektywę finansową. Ale proszę Państwa, to też musimy mieć taką świadomość, że to jest pierwszy etap. Natomiast kolejnym etapem, jeżeli nawet ta infrastruktura zostanie stworzona, no jest pytanie, jak my będziemy tą infrastrukturę wykorzystywać. To jest może też trochę takie, ja rzadko tutaj bywam, ale bywam w Krynicy i kiedyś przeszedłem się po tych butikach, które tutaj są nad bulwarami Dietla i patrzyłem na te pamiątki, które tam są sprzedawane. No i patrzyłem na etykietki, kraj, miejsce pochodzenia. Zobaczyłem chyba 12 takich pamiątek i z tych 12 tylko dwa było wyprodukowane w Polsce, a resztę to głównie Chiny. Więc proszę Państwa, też jest bardzo ważne, że w tych projektach musi uczestniczyć społeczeństwo lokalne. Po to, żeby na przykład ta owieczka, taka piękna, jest taka sama jak chodzą tutaj po tych halach i pisze Krynica, żeby ta owieczka była produkowana tu w Polsce, a nie w Chinach. Żeby właśnie, ale to są izby gospodarcze, jest chociażby Sądecka Izba Gospodarcza, są izby turystyki, które powinny tą przestrzeń również wykorzystywać po to, aby te produkty tutaj, z tego regionu, właśnie tam znajdowały miejsca, właśnie w tych pawilonach, miejsca poprzez właśnie sprzedaż pamiątek, ale wytworzonych tutaj, na terenie Krynicy, na terenie Beskidu Sądeckiego czy Niskiego, a nie w Korei, a nie w Chinach. W związku z tym to też jest bardzo ważne. Z jednej strony, kiedy rozmawiałem z tymi przedsiębiorcami, oni mówią, ale no takich produktów nie ma tutaj w Krynicy. Tak? W związku z tym dzisiaj myślę, że to też jest bardzo ważne, żebyśmy patrzyli na rozwój turystyki, że zarabiamy nie tylko na hotelach i budujemy hotele 4- 5-gwiazdkowe i na przykład turyści przyjeżdżają do tych hoteli, bo tam jest jacuzzi, tam jest spa, ale również różne elementy związane z tradycją, z kulturą, ze zwyczajami, ale również z tymi pamiątkami, które właśnie mają pochodzić tutaj z tego regionu, żebyśmy przede wszystkim ten region promowali. I na tym nam po prostu bardzo zależy i dlatego jeszcze raz podkreślam, mówimy o takim bardzo kompleksowym podejściu do przygotowania tych projektów przyszłościowych. To mają być właśnie takie projekty, które będą dawały możliwość i szansę funkcjonowania po zrealizowaniu tego projektu różnym organizacjom, przedsiębiorcom, różnym stowarzyszeniom, po to, aby właśnie tutaj to, co od dołu, tutaj w tym regionie, ten region jest słynny, żeby właśnie to sprzedawać, żeby to promować. Bo w taki sposób, jeżeli będzie tutaj to produkowane, Właśnie tutaj będą tworzone miejsca, nowe miejsca pracy. A jeżeli to będzie na przykład tylko importowane, w związku z tym będziemy tylko pośrednikami i będziemy w zupełnie innej sytuacji tej gospodarczej. W związku z tym życzę panie burmistrzu, dziękuję za współpracę i życzę, żeby właśnie ten projekt skończył się takim efektem, że po zrealizowaniu, przygotowaniu tego projektu, oczywiście będziemy też, jeżeli dajemy pieniądze na projekty, w związku z tym będziemy się starali również, żeby były środki potem na realizację tych projektów, ale żeby w tych elementach tego całego projektu były miejsca dla wszystkich grup społecznych, dla przedsiębiorców, żeby przede wszystkim ten projekt wpłynął na rozwój gospodarczy, nie tylko infrastruktury publicznej, bo bardzo często na to zwracamy uwagę, ale jeżeli to jest tylko infrastruktura publiczna, oczywiście to jest fajne, że to jest, że będą nowe deptaki, że będą nowe jakieś alejki i tak dalej, ale też ważne, żeby były miejsca, które będą generowały rozwój gospodarczy tego regionu. Także panie burmistrzu, gratuluję i życzę wszystkiego.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
To teraz podpisujemy, tak?
Tak jest.
Minister finansów.
Tak jest.
Panie burmistrzu, jeszcze raz gratuluję.
Serdecznie dziękuję.
Życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie.
Panie skarbnik, proszę pilnować, żeby żadne euro się po drodze gdzieś nie zawieruszyło. Jesteśmy do państwa dyspozycji.
Pytanie do pana marszałka, bo pieniądze na dokumentację, rozumiem, tak? A czy jest szansa, że potem będzie jakaś pomoc na konkretne pieniądze, na konkretne prace?
No, gdyby nie było takiej szansy, to z pewnością nie podpisywalibyśmy dzisiaj umowy na dofinansowanie dokumentacji przyszłościowych. Myśmy też dedykowali znaczne środki finansowe, właśnie są wydzielone na uzdrowiska, na małopolskie uzdrowiska. Tych uzdrowisk mamy kilka, bo również i Szczawnica, i właśnie Wysowa, i w tej chwili też Wapienne dobija się do progu i też chcą realizować kolejne inwestycje, kolejne przedsięwzięcia.
Tak jak wcześniej wspomniałem, przeznaczamy środki finansowe na dokumentacje przyszłościowe, ale tak, żeby potem można było zrealizować dobre projekty właśnie w tych kurortach. Projekty, które będą zmierzały właśnie w tych przede wszystkim, zależy nam na tym efekcie gospodarczym. Trzeba pamiętać, że kolejna perspektywa finansowa będzie bardzo mocno nakierowana na efekt gospodarczy. Na przykład myśmy w tej perspektywie wybudowali bardzo dużo na przykład hal gimnastycznych, bardzo dużo na przykład domów kultury, placów zabaw. Natomiast Komisja Europejska mówi, że w przyszłej perspektywie finansowej głównie będziemy musieli realizować projekty, które będą dawały nowe miejsca pracy, które będą powodowały ożywienie gospodarcze, aby dzisiaj te poszczególne gminy mogły zarobić na utrzymanie na przykład tej infrastruktury publicznej, które w ramach tej perspektywy zostały obiekty wybudowane. Trzeba sobie uświadomić, że na przykład wybudowanie hali gimnastycznej czy domu kultury, czy na przykład placu zabaw, czy jakiejkolwiek infrastruktury tej publicznej powoduje większe obciążenie budżetu gminy. Gminy otrzymują takie same środki budżetu, na przykład nieważne, czy na terenie danej gminy jest jedna hala gimnastyczna, czy ich jest 5, czy po prostu nie ma żadnej. Subwencja jest liczona na jednego ucznia w szkole, w tej chwili jest chyba gdzieś około 5 tysięcy z jakimś tam haczykiem i nieważne jaka jest infrastruktura. Więc jeżeli na przykład ja znam gminy, że powstały 4 sale gimnastyczne, a potem musiał burmistrz zamknąć 6 szkół, bo w tym ogólnym bilansie finansowym po prostu budżet nie był w stanie się zamknąć. W związku z tym dzisiaj są takie oczekiwania, oczywiście, żeby nie zamykać, żeby nie likwidować, ale na przykład, żeby tworzyć infrastrukturę publiczną, które będą dawały nowe miejsca pracy, na przykład strefy aktywności gospodarczej, czy realizować przedsięwzięcia, które będą dawały nowe miejsca pracy. Na przykład też nabudowano sporo chociażby basenów czy infrastruktury uczelnianych, gdzie na przykład studenci studiów zaocznych nie mogą korzystać odpłatnie, czy mieszkańcy nie mogą korzystać odpłatnie na przykład z tej infrastruktury. Dlaczego? Bo często się mówi tak, bo Unia Europejska nie zezwala. To jest oczywiście nieprawda. Unii Europejskiej bardzo zależy na właśnie gospodarczym wykorzystywaniu tych projektów, tylko że beneficjenci, składając wniosek, założyli, że wolą dostać maksymalne 75% dofinansowanie i potem już nie sprzedawać biletów. I przez okres trwałości projektów nie pobierać żadnych opłat, a potem to zobaczymy, jak będzie. Natomiast to dzisiaj powoduje, że ta infrastruktura bardzo często stoi pusta i dzisiaj już nie będzie, na przykład będą bardzo ograniczone środki generalnie na infrastrukturę z zakresu sportu.
Jeżeli chodzi o tego typu inwestycje, będą w dużej mierze mogły być realizowane, ale tylko przez podmioty gospodarcze. To jest tak, jak chociażby z tej perspektywy realizujemy w ramach 6.4 żłobki, tak? W związku z tym do tej pory opiekę nad na przykład dziećmi prowadziły w dużej mierze środki były dedykowane dla gmin. Natomiast w ramach Krajowej Rezerwy Wykonania mamy środki finansowe, które w tej chwili kontraktujemy. Jest otwarty konkurs, ale Komisja Europejska powiedziała, nie dla gmin, nie będą gminy realizowały tych projektów, ale osoby fizyczne, przedsiębiorcy. I w tej chwili mamy bardzo dużo już projektów podpisanych z osobami fizycznymi, z przedsiębiorcami, które realizują te przedsięwzięcia, ale oczywiście te przedsięwzięcia tworzą nowe miejsca pracy i nie powodują, że na przykład gmina angażuje tam własne środki publiczne w prowadzenie tej infrastruktury. W związku z tym ta kolejna perspektywa finansowa będzie nas zmuszała jako beneficjentów, jako instytucję zarządzającą, bo samorząd województwa jest instytucją zarządzającą, jeżeli chodzi o środki finansowe w ramach Funduszu Spójności, żeby jak najwięcej właśnie tych środków przeznaczać, prawie połowę środków musimy przeznaczać na projekty, które będą generowały miejsca pracy, będą powodowały rozwój gospodarczy. Nie tylko tworzenie infrastruktury publicznej, bardzo ważnej, potrzebnej, ale Komisja Europejska uważa, że jeżeli byśmy w dalszym ciągu tą drogą podążali, to dojdziemy tak, jak gdzie doszli Grecy, że jest bardzo dużo infrastruktury publicznej, za której nikt nie płaci, bo ona jest łatwo dostępna. Jeżeli na przykład ponoszone są jakieś koszty ewentualne, to częściowo z użytkowaniem w jakichś 30-40%, a po prostu resztę musi organ prowadzący, samorząd lokalny czy samorząd województwa musi resztę środków dokładać. W związku z tym nie będzie takiej możliwości w takim rozmiarze, jak było do tej pory. Głównie właśnie będziemy oczekiwali budowania partnerstwa publiczno-prywatnego, że oczywiście w projekcie jest administracja publiczna szczebla gminnego, powiatowego czy wojewódzkiego, ale również wraz z przedsiębiorcami po to, żeby właśnie były tworzone nowe miejsca pracy, a nie tylko budowana infrastruktura, która będzie jeszcze dodatkowo obciążała budżet poszczególnych jednostek samorządu.
Króciutko jeszcze takie ujęcie historyczne. Otóż program KURORT KRYNICA został przez nas opracowany jako koncepcja takiej, powiedziałbym, dogłębnej rewitalizacji części uzdrowiskowej. I muszę powiedzieć, że ten program dla mnie był największą wartością w kontekście między innymi tego, co pan marszałek przed chwilą powiedział, że naszym partnerem jako gminy był nasz naturalny, największy partner Uzdrowisko Krynica Żegiestwo S.A., czyli my Kryniczanie mówimy po staremu PPU, czyli Przedsiębiorstwo Uzdrowiskowe.
I ten program miał charakter kompleksowy, czyli również uwzględniał modernizację, rewitalizację pewnego majątku pracującego uzdrowiska, które ma przecież uzdrowisko oczywiście prowadzi działalność komercyjną. Mam tutaj na uwadze oczywiście Hotel Patria czy Sanatorium Patria, mam tutaj na uwadze łazienki borowinowe i oczywiście Stary Dom Zdrojowy, a więc ten program był rzeczywiście kompleksowy. Natomiast na dzień dzisiejszy umowa dzisiaj podpisana na opracowanie dokumentacji w ogóle nie uwzględnia uzdrowiska. Ale nie dlatego, że program zmieniliśmy, tylko dlatego, że przepisy prawa związane z pomocą publiczną niestety wykluczyły na tym etapie możliwość sfinansowania dokumentacji dla przedsiębiorstwa komercyjnego. Oczywiście nie zmienia to faktu, że program jakby rewitalizacji uzdrowiska to już oczywiście są decyzje zarządu uzdrowiska, ale wierzę głęboko w to, że władzom uzdrowiska uda się również uzyskać dofinansowanie w nowej perspektywie finansowej na pewne inwestycje właśnie, które wygenerują nowe miejsca pracy, które, czyli w kontekście tych pewnych trendów czy decyzji Komisji Europejskiej, o których wspominał pan marszałek. I teraz tak. Pan redaktor zadał pytanie, czy są wyszacowane koszty tej inwestycji, która leży jakby po stronie gminy, czyli to, na co
Albo całości, bo łącznie z ewentualną dotacją unijną.
120 milionów złotych to jest, powiedziałbym, wyszacowana wartość inwestycji, która leżałaby po stronie gminy. I mamy tutaj pełną świadomość, że gminy być może nie będzie stać na sfinansowanie wkładu własnego. Dlatego
Jaki to byłby procentowo wkład własny?
no tutaj oczywiście w nowej perspektywie finansowej zarząd województwa będzie podejmował te decyzje, natomiast wiele wskazuje na to, że to może być dofinansowanie na poziomie powiedzmy 70%, ale tu pan marszałek na pewno na to pytanie odpowie.
Czyli to jest państwa 25% ewentualnie.
Powiedzmy. I teraz mając na uwadze też to, że prowadzimy inne inwestycje bardzo kosztowne i szczerze mówiąc, które bardzo nam budżet, czy pewną elastyczność budżetu nam bardzo tutaj ogranicza. Mówię tutaj o programie wodno-kanalizacyjnym, który realizujemy i dzięki temu no, musieliśmy wygenerować oczywiście środki finansowe z kredytów, więc mamy poziom zadłużenia oczywiście no, relatywnie wysoki. Więc ja mam pełną świadomość tego, że może okazać się, że gminy nie będzie stać na sfinansowanie programu na poziomie 120 milionów złotych. Natomiast dokumentacja będzie tak przygotowana, żebyśmy mogli po prostu realizować to pewnymi etapami i tak, aby no, budżet gminy nie uległ jakimś, powiedzmy, poważnym zakłóceniom. No wiadomo, że tutaj zarządzanie płynnością finansową budżetu będzie jakby jednym z najważniejszych decyzji, które będziemy podejmować.
Jeżeli chodzi o uzdrowisko, to oczywiście nie mam prawa wypowiadać się w imieniu zarządu, natomiast pamiętam, że na tym etapie, kiedy przygotowaliśmy cały kompleksowy program, wtedy był jeszcze inny skład, że tak powiem, zarządu uzdrowiska. Uzdrowisko szacowało te potrzeby jakby finansowe na podobnym poziomie, czyli łączna wartość inwestycji musiałaby sięgnąć jakieś 250 milionów złotych, jakkolwiek były.
Wkładu własnego.
No i oczywiście znowu wkład własny i tak dalej. Więc proszę Państwa, no, tak powiedziałem, nie mam prawa wypowiadać się w imieniu obecnego zarządu czy pana prezesa uzdrowiska, natomiast wydaje się, że byłoby to trudne do sfinansowania, jeżeli chodzi o wkład własny, ale tak powiedziałem, są jeszcze różne inne formy, które dla mnie są jakby najważniejsze, jeżeli chodzi o nową perspektywę finansową, oby się udało je zrealizować. Czyli partnerstwo publiczno-prywatne w połączeniu ze środkami unijnymi. To jest kierunek, uważam, który polskie samorządy czeka, ponieważ polskie samorządy uważam, że nie będą w stanie, mówię tutaj już o szczeblu oczywiście gminnym, powiatowym, no, wygenerować nadwyżki finansowej takiej, która pozwoli na sfinansowanie wkładu własnego przy tych dużych projektach.
Mhm. A czy jakieś ramy czasowe Państwo zakładają? Czy ten 2020 to jest data końcowa, czy na ewentualną następną perspektywę jakąś? Czy zdążą Państwo? No bo to nie jest tak dużo czasu.
To nie jest tak dużo czasu, mam tego pełną świadomość. Znaczy, oczywiście moim zadaniem jest przygotowanie miasta do absorpcji środków unijnych. I decyzje oczywiście dotyczące alokacji środków, jeżeli chodzi o powiedzmy przestrzeń czasową, to tutaj będę się podejmował decyzję Zarząd Województwa Małopolskiego, zakładając optymistycznie, że skoro zostaliśmy uwzględnieni w działaniu przygotowania inwestycji strategicznych, więc zakładam, że Krynica dalej będzie jakby jednym z najważniejszych miejsc w Małopolsce i zakładam optymistycznie, że Zarząd Województwa Małopolskiego będzie w dalszym ciągu tak przychylnym okiem patrzył na Krynicę, więc może okazać się, że uda nam się dofinansowanie zdobyć na bardzo wysokim poziomie. Natomiast nie mogę odpowiedzieć dzisiaj na pytanie, czy budżet gminy wytrzymałby ewentualnie możliwość realizowania inwestycji na poziomie chociażby 100 milionów złotych przy wkładzie własnym 20 czy 25 milionów, zakładając optymistycznie, w przestrzeni czasowej powiedzmy siedmioletniej czy sześcioletniej. Obawiam się, że byłyby tutaj pewne problemy. Pani skarbnik zresztą tutaj na ten temat może się wypowiedzieć jeszcze bardziej tutaj autorytatywnie, natomiast tym bardziej, że my realizujemy jeszcze inne inwestycje, które po prostu musimy. Powiedziałem wcześniej o programie wodno-kanalizacyjnym. Rozpoczęliśmy już pewną procedurę związaną z budową w Krynicy kompleksu wodnego, czyli akwaparku. Jeżeli chodzi właśnie o mechanizm partnerstwa publiczno-prywatnego, to też oczywiście będzie pewne obciążenie dla gminy. No i na dzień dzisiejszy nikt nie jest w stanie odpowiedzieć na pytanie, czy uda nam się rzeczywiście całość tej inwestycji, która dzisiaj została tutaj przedstawiona, Czy której dokumentacja będzie przygotowana, czy uda nam się w całości przygotować.
To jest taki plan na dziesięciolecia.
Tak jest, natomiast uważam, że jeżeli dokumentacja będzie przygotowana i na przykład okaże się, że gminy nie stać w danym roku, czy w danych, powiedzmy tam średnim okresie, czy czteroletnim na wygenerowanie nadwyżki finansowej, która spowoduje możliwość realizacji projektu, powiedzmy, o bardzo dużej wartości, to po prostu będziemy to etapować. Czyli będzie to, mi bardziej zależy przede wszystkim na parku zdrojowym, on wymaga no, poważnych interwencji. I oczywiście zależy mi również na drugiej części rewitalizacji deptaku. Natomiast możemy zrezygnować oczywiście z pewnych elementów, które będą bardzo kosztowne, no ale będziemy z kolei my wtedy wybierać pewne priorytety.
A będą Państwo dopuszczać już w sferze architektonicznej jakieś rozwiązania modernistyczne, czy bardziej, czy to jest rozstrzygnięte, czy czekają Państwo na te projekty, które wpłyną, czy coś będzie z góry wykluczane? Bo tak jak no, gdzieś się czasami pojawiają jakieś modernistyczne koncepcje, prawda? I zawsze jest dyskusja, czy zachować to, co było, czy wprowadzać coś nowego.
Jeżeli chodzi o część uzdrowiskową gminy Krynica-Zdrój, no to tutaj powiedziałbym, jesteśmy zobowiązani do zachowania pewnego reżimu, ponieważ to jest cały teren objęty ochroną konserwatorską.
Ale pijalnia główna trochę inaczej wygląda niż...
Właśnie paradoks polega na tym, że nie wszystkie obiekty będące jakby składnikami całej tej przestrzeni uzdrowiskowej nie są fizycznie zabytkami, ale cała przestrzeń jako część urbanistyczna została wpisana do rejestru zabytków. Więc paradoksalnie pijalnia główna, której właśnie modernizacja teraz się kończy, która ma 40 lat, jest też w tym kontekście, w tym sensie zabytkiem. Czyli i stąd modernizacja pijalni, która w tej chwili jest właśnie na ukończeniu, może niektórych rozczarować, ponieważ pijalnia się w ogóle nie zmieniła. Ja na przykład ubolewam na tym, że tak się stało, bo ja bym wolał, żeby w Krynica w tym miejscu miała pijalnię taką, jak miała w latach, powiedziałbym, przedwojennych i wcześniej, bo to był przepiękny budynek, ale no, decyzję w czasach PRL podjęto taką, jaką podjęto i ta pijalnia oczywiście musi być w tej chwili taka, jaka jest. Natomiast to, co pan redaktor jeszcze pytał, czy będą jakieś, powiedzmy, koncepcje.
Będą dopuszczane w ogóle do dyskusji, prawda? No bo to jeżeli to jest plan na dziesięciolecia, no to pewnie jakaś dyskusja.
Tak, oczywiście. Zresztą ja mogę powiedzieć, że my w tej chwili, ponieważ my decyzję o przyznaniu tych środków otrzymaliśmy już od zarządu województwa kilka miesięcy temu, tylko oczywiście przygotowane były później procedury, wszystkie trzeba było zachować, więc my w tej chwili jesteśmy już na etapie, powiedziałbym, finalnym opracowania koncepcji tej rewitalizacji. I ja ją niedługo Państwu upublicznię, ponieważ pracownia architektoniczna, która wygrała przetarg właśnie, który ogłosiliśmy już jeszcze w marcu, właściwie w tej chwili już zakończyła pracę, zostały jeszcze drobne takie elementy jak wizualizacje. I ja w niedługim czasie Państwu zaprezentuję, co proponujemy, jakie to będą elementy, jeżeli chodzi o rewitalizację, co tam się zmieni, jak...
Pan już wie,
Ja już dużo wiem, ale chciałbym...
To klasycznie czy modernistycznie?
Nie jestem ekspertem w dziedzinie oczywiście architektury, ale generalnie zachowanie będzie konwencji, która ma no, być dosyć tradycyjna, czyli zachowanie charakteru, czy odtworzenie charakteru uzdrowiska, tego elitarnego uzdrowiska, które w latach świetności Krynicy było charakterystyczne. Plus oczywiście pewne elementy dodatkowe, mogę powiedzieć o amfiteatrze na przykład, którego w Krynicy nie ma, a który będzie i który oczywiście też w koncepcji architektonicznej będzie nawiązywał do sąsiednich budynków, które są zlokalizowane i oczywiście całej przestrzeni związanej z architekturą zieleni i tak dalej. Także pojawią się na pewno nowe wątki, ale generalnie zachowanie charakteru uzdrowiska, tego właśnie tradycyjnego, tego, którym Krynica, no ten blask, który jej przyświecał.
Może na marginesie, a pijalnia główna będzie gotowa na forum?
Tak, 2 września będzie uroczyste otwarcie. Nie sądzę, żeby był jakikolwiek poślizg, ponieważ wiem, że prace idą bez żadnych tutaj poślizgów czasowych. No i mam nadzieję, że rzeczywiście 2 września uroczyście pijalnia zostanie już otworzona i będzie po prostu już oddana do użytku w sensie już powiedziałbym praktycznym. Nie tylko, że w czasie forum.